Oddaję głos Piotrowi Kankiewiczowi, który reprezentuje Nokię, który poka- no, myślę, że Nokii nie trzeba reklamować, jak i pewnie większości podmiotów, które tutaj będziemy prezentować, ale Nokia potentat na rynku usług telekomunikacyjnych. Z prezentacja, proszę załadować prezentację i już oddaję głos.
Już to robię. Witam bardzo serdecznie, nazywam się Piotr Kankiewicz i w Nokii jestem dyrektorem sprzedaży, zajmuję się sprzedażą prywatnych sieci pięć G, więc, więc dokładnie tego, o czym, o czym dziś opowiadamy. Bardzo cieszę się z zaproszenia. Tu chciałem bardzo podziękować Urzędowi Komunikacji Elektronicznej, ponieważ wydaje mi się, że to, to wydarzenie jest, jest, jest kluczowe, bardzo ważne i sam osobiście na nie bardzo, bardzo długo wyczekiwałem i dlatego, dlatego postaram się jak najwięcej, jak najwięcej informacji do niego wnieść w tym krótkim czasie. Zaczynając od tego, może rzeczywiście, może Nokia jest rozpoznawalną marką, natomiast ja, mimo że pracuję tu piętnaście lat, to ciągle otrzymuję pytania, czy Nokia dalej istnieje, czy produkujemy telefony, także pokrótce rzecz ujmując, tak, Nokia dalej istnieje. Nie produkujemy telefonów dla mas, produkujemy urządzenia wyspecjalizowane dla zastosowań krytycznych, więc to są, <clears throat> to jest gałąź telefonów, która powiedzmy u nas została wspólnie produkowana z partnerami. Natomiast to, co robimy na co dzień, to produkujemy oprogramowanie oraz sprzęt do, dla operatorów sieci komórkowych oraz i nie tylko sieci komórkowych, bo sieci dostępowych, produkujemy również sprzęt sieci I P, a u operatorów dostarczamy wszystko od sieci rdzeniowej przez sieć transmisyjną aż po sieć radiową. Dzisiaj natomiast opowiem o tym, jak udało się za, dzięki postępowi technologicznemu zminimalizować użycie sprzętu i zminiaturyzować sieci prywatne do takich rozmiarów, sieci publiczne do takich rozmiarów, by mogły być zastosowane w sieciach prywatnych. Nokia na chwilę obecną może poszczycić się dziewięciuset klientami sieci prywatnych na całym świecie, co stanowi ponad pięćdziesiąt procent wszystkich instalacji tego typu sieci. Dlaczego wspomniałem na początku, że Nokia dostarcza sprzęt również do operatorów sieci publicznych? Ponieważ jest to ogromna, ogromne doświadczenie, które tam nabywamy oraz przez to, że sprzęt do sieci publicznych, jak i do sieci prywatnych używany jest zamiennie, jak sprzęt, jak i również oprogramowanie. Dzięki temu mam ogromne pole doświadczalne i setki milionów ludzi na całym świecie na co dzień testuje nasze rozwiązania, a dzięki czemu, jeżeli w sieci publicznej pojawi się jakiś problem z oprogramowaniem, ze sprzętem, my jesteśmy w stanie od razu wdrożyć taką poprawkę w oprogramowaniu sieci prywatnej. Także jest to, jest to niewątpliwą, niewątpliwą zaletą.
dziewięciuset klientów, o których wspomniałem, to jest tylko liczba referencji publicznych. To są klienci, którzy zgodzili się na publikowanie swojego wizerunku. Tych klientów jest znacznie więcej i też zwracam uwagę, że dziewięćset to nie jest liczba odpowiadająca liczbom sieci prywatnych. Tych sieci również jest wielokrotnie więcej. Wielu z użytkowników, wielu z naszych klientów ma po kilka sieci e, prywatnych. Są to na przykład e, takie firmy jak A P M Terminals, która ma bodajże kilkanaście terminali pokrytych prywatną siecią pięć G od Nokia. W górnym e, rogu tutaj mapy świata, na którym pokazujemy kraje, gdzie, gdzie instalowane są sieci prywatne, widać też takie logo NASA, też rozpoznawane przez wszystkich. Tu króciutko pochwalę się, że Nokia została również wytypowana do projektu Artemis, czyli powrotu człowieka na Księżyc, gdzie w lutym tego roku został wysłany lądownik razem z prywatną siecią zaprojektowaną i wykonaną przez firmę Nokia, również przez inżynierów we Wrocławiu, do, która została wysłana na powierzchnię Księżyca i dostarczyła tam zasięg prywatnej sieci L T E. Jeszcze dodam, że prace nad tym projektem były realizowane w dużej mierze w Polsce. W Polsce mamy ponad siedem i pół tysiąca inżynierów, i nie tylko inżynierów, ale gros naszego personelu to inżynierowie i między innymi część z tej, z tych, z tej ekipy, że tak powiem, pracowała nad tym kosmicznym projektem. Ale Smart City i sposób, w jaki pięć G może przysłużyć się temu, temu rozwiązaniu. Przede wszystkim czym jest Smart City? Smart City to elementy inteligentne miasta, elementy wykonawcze, czujniki, które dają informacje, przekazują swój stan poprzez platformę komunikacyjną. Według nas platformą komunikacyjną przyszłości, teraźniejszości tak naprawdę jest, jest platforma pięć G do centrów monitorowania. Natomiast, żebyśmy zrozumieli, centra monitorowania miasta to nie są już centra takie, gdzie ktoś włącza, wyłącza coś ręcznie. Tak naprawdę Smart City jest, ma opierać się na tym, żeby interpretować informacje z czujników, interpretować dane pomiarowe, które zostają im przekazane w, w czasie rzeczywistym i podejmować odpowiednie decyzje ad hoc. O sposobach wdrożeń i teoretycznych zastosowaniach sieci pięć G mógłbym mówić długo i powiem szczerze, że nie znalazłbym czasu w ciągu dwudziestu minut, dlatego postanowiłem, że przejdę od razu do przykładów wdrożeń żywych w miastach, które są już zrealizowane. Zacząłbym od Tuluzy we Francji. Tuluza jest miastem mieniącym się jako miasto technologiczne. Jest to siedziba takich firm jak Airbus, jest to siedziba tak zwanego C N E S-a, czyli Narodowego Centrum Badań Kosmicznych francuskich. I postanowiono, że będzie to miasto, w którym, w którym zrealizowany zostanie projekt przy użyciu właśnie środków unijnych z funduszu C E F. Projekt nazywa się High Five, tak, tak dość, dość, dość ciekawie nazwany. Skrót rozwija się w High Connectivity via pięć G. Także jeśli chcecie Państwo, można po-, zobaczyć nieco więcej szczegółów na, środach, na stronach unijnych. Natomiast w projekcie tym zbudowano prywatną sieć pięć G oraz zastosowano rozwiązania I P, M P L S od Nokia oraz nasze rozwiązania optyczne. Jeśli chodzi o samą prywatną sieć, zbudowano ją w częstotliwości N siedemdziesiąt siedem, w paśmie N siedemdziesiąt siedem, które notabene jest pasmem, które mamy również dostępne w Polsce. Wspierano się tam również częstotliwością N trzydzieści osiem. O szczegółach technicznych myślę, że powiemy później albo przy okazji kolejnych, kolejnych wystąpień. Natomiast jeśli chodzi o tą sieć, z założenia jako pilot zbudowano dziesięć stacji, natomiast do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku będzie, będzie to obszar o powierzchni czterystu kilometrów kwadratowych, który zostanie pokryty. W zasadzie rozbudowa tej sieci trwa. To, co dostarczyliśmy tam, to komunikacja krytyczna, aplikacje do komunikacji krytycznej, tak zwane M C P T X, czyli komunikacja głosowa i wideo na żądanie do grupowa, oraz Nokia Scene Analytics, czyli e, narzędzie do analizy wideo. Komu przydaje się taka prywatna sieć i te rozwiązania? Przede wszystkim e, używana jest do popra-, poprawy bezpieczeństwa wydarzeń e, publicznych. E, kamery nasobne e, funkcjonariuszy są w stanie nadawać obraz wideo na żywo do e, centrum nadzoru. Wspomniana komunikacja grupowa pomaga, pozwala nie tylko używać komunikacji głosowej, jaką znamy z codziennej pracy policji czy, czy innych tego rodzaju służb. Jest możliwa też komunikacja wideo na żądanie oraz przesyłanie plików, przesyłanie zdjęć, co wydaje się rzeczą standardową w życiu codziennym, natomiast w pracy służb nie jest to taka sprawa oczywista. Komunikacja krytyczna, tak, to jest to. Natomiast edukacja. Również Uniwersytet w Toulouse wykorzystuje tą sieć do badań nad wirtualną rzeczywistością, augmented reality, jak również nad pojazdami autonomicznymi. Oczywiście sieć została użyta do tego, by wreszcie można było instalować kamery tam, gdzie są potrzebne, a nie tylko tam, gdzie jest możliwe doprowadzenie, możliwe doprowadzenie transmisji. Daje to możliwość wykonania zbiorowej analityki wideo i reagowania na konkretne zdarzenia. Również łączność szerokopasmowa, czyli dostarczenie dostępu do internetu, do sieci publicznej, do sieci prywatnej. Jest wydzielony slajd dla sieci internetowej w, w ramach tej sieci pięć G. Dostarczenie łączności szerokopasmowej do budynków, w których tak naprawdę tej łączności do tej pory nie było jak doprowadzić.
Kolejnym zastosowaniem w Toulouse jest pokrycie zasięgiem sieci pięć G linii metra oraz przystanków linii, linii metra podziemnego. Nie znam innej technologii szerokopasmowej, która byłaby w sposób płynny w stanie zapewnić pokrycie w tunelach w taki sposób, jak, jak robi to pięć G. Tutaj przede wszystkim zaletą jest to, że instalowane kamery w, w pojazdach kolei przekazują obraz wideo na żywo i nie służą w takim razie tylko do dokumentowania zdarzeń, do późniejszej analizy czy powiedzmy szukania winnych, natomiast jest obraz wideo przekazywany na żywo do centrum nadzoru, gdzie poddawany jest analityce wideo i w momencie, gdy wykrywana jest jakaś anomalia, operator jest informowany i może zadziałać natychmiastowo. Co to nam daje? Daje nam to możliwość zareagowania na zasłabnięcie, na bójkę, na kradzież w sposób błyskawiczny i służby już mogą na następnym przystanku metra być gotowe do, do działania. Szczególnie zwracam uwagę, że, że linie metra nie posiadają maszynisty, część tych linii metra, więc tym bardziej nie jest w stanie za, za, zareagować maszynista na, na to, co się dzieje, dzieje w pociągu, więc musi być jakiś system takiego nadzoru. Wyobraźmy sobie takie same zastosowanie na przykład w autobusach miejskich. Kolejny przykład, Nikozja, Cypr, prywatna sieć pięć G. Tutaj zastosowana została podobnie jak w Toulouse do monitoringu wideo, również zastosowano inteligentne oświetlenie, aby zmniejszyć rachunki za energię, monitorowane jest środowisko, poziom zanieczyszczenia, poziom wód, inteligentne parkowanie, informacja o dostępności miejsc, gospodarka odpadami, o której powiem chwilkę troszkę więcej za moment, oraz monitoring, monitoring ruchu. I co ciekawe, zastosowano tutaj rozwiązanie Integrated Operational Center od Nokii. I powiem tylko krótko, co to jest. Jest to taki agregator informacji z kamer wideo, z czujników, ze wszystkich tak zwanych A P I urządzeń rozmieszczonych w mieście. A Integrated Operational Center jest w stanie zagregować te informacje i tutaj dzieje się cała magia, czyli tak naprawdę podejmowanie decyzji na podstawie zdarzeń w konkretnym miejscu, czyli jeśli zdarzy się coś, to wykonaj coś. Narzędzie I O C daje możliwość tworzenia takich automatyzacji i jest tak naprawdę sercem takiego smart miasta. Jeśli chodzi o optymalizację gospodarowania odpadami, to Nikozja udało jej się zoptymalizować trasy śmieciarek dzięki zainstalowaniu czujników poziomu zapełnienia koszy i po prostu ciężarówki, śmieciarki nie odwiedzają miejsc niepotrzebnie, bądź też skracamy ich trasę, jeśli, jeśli jest znana, znany poziom zapełnienia, zapełnienia koszy. Jest to jeden z powszechniejszych sposobów zastosowania.
Espoo, Finlandia, czyli dom Nokii. E, oczywiście tam Smart City bazujące na pięć G też zostało, zostało wdrożone. E, służy oprócz podobnych jak w poprzednich, e, w poprzednich realizacjach, o których mówiłem, e, zastosowań, stosuje się ją tę sieć pięć G również do autonomicznego autobusu, który krąży pomiędzy kampusem Nokia a e, stacją kolejową. E, to jest jeden z głównych przypadków użycia, który tak naprawdę w przyszłości sieć pięć G będzie konieczna dla autonomicznych pojazdów, autonomicznych pojazdów miejskich i nie tylko. E, oprócz tego bezpieczne przystanki autobusowe, e, które reagują na obecność pasażerów, e, ale to, to się powoli staje coraz, coraz, e, coraz częstsze, nie powiem standardem, ale coraz częstszym wdrożeniem w Smart City. Leuven, Belgia. Belgia, a konkretnie miejscowość Leuven, postanowiła wdrożyć prywatną sieć, nie powiem w jednym celu, a jeden cel im przyświecał głównie. Było to e, wsparcie elektromobilności i redukcja zużycia energii. Tak naprawdę oprócz oczywiście kamer C C T V, e, i, i czujników, które są instalowane praktycznie w każdym inteligentnym mieście, miasto Leuven postanowiło zainstalować takie mm, inteligentne stacje ładowania. I tu się chwilkę zatrzymam, bo no dobrze, no, potrzebna inteligentna stacja ładowania, trzeba się z nią komunikować, to jest standardowa rzecz. Natomiast zwracam uwagę, że w dzisiejszych czasach energia elektryczna, no miks energetyczny się zmienia, coraz więcej energii jest pobierana ze źródeł O Z E. Natomiast sieci energetyczne w związku z tym, że przybyło tych źródeł odnawialnych, mają problem z udźwignięciem ich w godzinach szczytowych, ta energia jest, jest produkowana w nadmiarze. E, Oczywiście modernizacja sieci jest rzeczą kosztowną, więc co zrobili, co robią dostawcy i w ogóle jest to trend, uważam, słuszny i ekonomicznie poprawny, jest to regulacja popytu na energię elektryczną. Poprzez wprowadzenie taryf dynamicznych. Tak? W ciągu dnia w Polsce taryfy dynamiczne weszły od niedawna, są na razie opcjonalne, ale to jest przyszłość niedaleka i będziemy wszyscy zmuszeni do tego, by zwracać uwagę, o jakich porach dnia, jak, jakie zużycie energii elektrycznej generujemy. I miasta myślę, że nie będą tutaj wyjątkiem, mimo kontraktowania cen energii, wydaje mi się, że, że, że jakiś element dynamiczny też tu będzie. W przypadku zastosowania w Leuven energia ze źródeł odnawialnych w południe, kiedy jest, produkuje więcej prądu, takie inteligentne ładowarki dzięki komunikacji, wiedzy o tym, ile tej energii jest wytwarzane przez źródła O Z E, jest w stanie podnieść prąd ładowania, a co za tym idzie zużycie energii. Taki przykład. Oprócz tego jest widoczna tutaj inteligentna latarnia uliczna, która reguluje poziom światła w zależności od, od ilości akurat światła na zewnątrz, ale też od tego, czy akurat są piesi, czy jest ruch. Jeśli ruch jest wzmożony, wówczas światło jest jasne, gdy nie ma w ogóle ruchu, światło się przygasza. Oprócz tego wbudowane w latarnie mamy kamery, stacje ładowania rowerów elektrycznych, także tego typu rozwiązania, rozwiązania zastosowano w Leuven. Natomiast do czego jeszcze sieć prywatna pięć G może się przydać? Tu pewnie niektórych zaskoczę. My jako Nokia mamy rozwiązanie, które nazywamy Nokia Drone Networks. Są to drony. No, powiedzmy, wszyscy chyba jesteśmy zgodni, że drony to jest już nawet nie przyszłość, teraźniejszość i nad naszymi głowami na co dzień będą latać drony i pełnić różne funkcje, ale chciałbym pokazać Państwu, że to nie jest abstrakcja i to nie jest jakiś science fiction, ponieważ nasza sieć, nasze drony Nokia Drone Networks w Belgii operuje już od kilku lat i firma CityMesh dysponuje siedemdziesięcioma systemami drone in the box tak zwanymi, czterdziestu pilotów na etacie, w tym dziesięciu jednocześnie na służbie, operuje z pięciu centrów zdalnych, w których znajduje się po dwa stanowiska w każdym z nich i wykonują loty, tak zwane loty drone as a service, czyli po prostu świadczą usługę lotu dronów w zamian za, za wynagrodzenie i pokryli tym, tymi dronami Belgię. Szwajcaria nie chciała być gorsza. Szwajcaria w zeszłym roku postanowiła pokryć swój kraj siecią trzystu dronów i również realizować usługę Drone as a Service. Tutaj dostawcą tej usługi jest Swisscom. Ale zastanowimy się, no dobrze, no co mają drony wspólnego z pięć G? Przede wszystkim tak naprawdę, żeby zapewnić loty na dystanse dalekie, musimy zapewnić zasięg i komunikację z tym dronem. Technologia pięć G została już jako w standardzie przewidziana do nadzoru, do zarządzania, do kontroli lotów dronów. I tak naprawdę dron, żeby miał ciągły zasięg, przemieszcza się po prostu pomiędzy zasięgiem jednej, drugiej, trzeciej stacji bazowej i kontrolowany jest zdalnie. Umożliwia to tak zwane loty B V L O S, czyli Beyond Visual Line of Sight, czyli poza zasięgiem wzroku, dzięki czemu e, możemy wykonywać loty na kilkadziesiąt kilometrów. Ale z lotów dronów znamy fakt, że na ogół trzeba iść gdzieś, te, takiego drona rozłożyć, wyjąć go z plecaka, do, przygotować do lotu. No nie w przypadku tego typu dronów. Są to loty autonomiczne, które odbywają się e, przy pomocy operatora, który znajduje się wiele kilometrów dalej. On wcześniej planuje ścieżkę lotu, a dron posadowiony jest na przykład na dachu budynku, stacji dokującej, jaką było widać przed chwilą, i uruchamiany jest dany lot na życzenie operatora i on kontroluje już jakby kamerę czy innego rodzaju ładunek, który jest pod takim, pod takim dronem podwieszony. Przykłady zastosowań jest wiele, ale na przykład ostrzeganie od tsunami w, w Japonii jest jednym z takich przykładów, czy też wsparcie strażaków bądź policjantów, by określić, jaki jest potrzebny wymiar wsparcia i czy w ogóle do danego wydarzenia należy rozdysponować jednostkę. To tak w telegraficznym skrócie. Natomiast chciałem też wspomnieć o tym, o czym, o czym prezes na początku wspomniał, czyli taki nasz tak zwany feedback z rynku, co widzimy, jakie widzimy bariery we wdrożeniu prywatnych sieci. I wydaje mi się, że zidentyfikowaliśmy cztery takie kluczowe bariery. Jedna dotyczy nieco bardziej podmiotów komercyjnych. Wiem, że dzisiaj jest to głównie dla J S T, ale wspomnę o tym również. Pierwszy, pierwsza bariera to brak świadomości istniejących możliwości i o istniejących możliwościach. I dzisiejsze wydarzenie wydaje mi się, że jest takim krokiem milowym, by tą świadomość rozbudować, zmienić, za co serdecznie dziękuję i mam nadzieję, że takie wydarzenia będą, będą powtarzane. Drugim ograniczeniem są ograniczenia techniczne. Tak, to dokładnie to, co prezes powiedział na początku, zostały wdrożone nieco restrykcyjne założenia, jeśli chodzi o prywatne sieci, jeśli chodzi o emisję w paśmie N siedemdziesiąt siedem. Natomiast jeśli chodzi o podmioty prywatne, stworzona została mapa wykluczeń i podmioty komercyjne na mapie, na której widzicie Państwo, nie są w stanie budować sieci o mocach średnich w tych rejonach zaznaczonych na czerwono. Widać, że to są rejony zindustrializowane, więc, więc no jest to problematyczne. Natomiast jeśli chodzi o J S T, to tutaj uwaga, J S T nie mają żadnych ograniczeń, więc tak naprawdę nic, tylko budować. Dla częstotliwości trzy osiem, trzy dziewięć takich ograniczeń nie ma. Natomiast wysokość posadowienia anten w postaci dwudziestu metrów wydaje nam się niewystarczające. Wydaje mi się, że, że Europa już, już zarekomendowała trzydzieści metrów i liczę, że tą zmianę też, też wprowadzimy. Widzimy też obawy co do kadr i obawy przed zarządzaniem nową technologią. W części są one zasadne, w części wydaje mi się nie. My staraliśmy się jako Nokia temu sprostać i mamy rozwiązania, które są typowo zarządzalne lokalnie, jak i rozwiązania, które możemy my zarządzać ze swojej, swoich centrów nadzoru, dzięki czemu dbamy o to, czy, czy oprogramowanie jest najwyższej możliwej wersji, czy sieć działa sprawnie i nie potrzeba zatrudniać dedykowanego personelu do utrzymania takiej sieci. Natomiast ta wiedza nie jest jeszcze powszechna i wydaje mi się, że jest to jedno z ograniczeń, które często słyszę, że tak powiem. No i na koniec, no oczywiście ograniczenie finansowe, które nie jest najmniej istotne, wydaje mi się, że, że kluczowe, czyli brak funduszy. Jakieś fundusze są, jak widać było miasto, Francja sobie z tym poradziła, używając funduszy unijnych, natomiast program na coś na kształt P O P C byłby, wydaje mi się, takim impulsem, który mógłby, mógłby dać szansę rozbudowy prywatnych sieci i tak naprawdę roz-, rozwoju naszego kraju. Naprawdę może trochę zabrzmi pompatycznie, ale wydaje mi się, że, że ta inicjatywa, im szybciej wdrożymy te technologie w naszych miastach, tym lepiej będziemy spozycjonowani na tle naszych sąsiadów i, i konkurentów.
Podsumowując, jest rozwiązanie techniczne i są w Polsce integratorzy, którzy są w stanie je wdrożyć. Mamy e, udowodnioną przydatność tej technologii i doświadczenia wdrożeniowe. Brak jednak zakrojonej szeroko informacyjnej akcji edukacyjnej i raz jeszcze dziękuję za to dzisiejsze wydarzenie. Istnieją pewne przeszkody regulacyjne, głównie dla przedsiębiorstw. J S T takich przeszkód ma nieco mniej, natomiast spotykamy się tu, by, by również o nich wspomnieć. Ja ze swojej strony bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam do kontaktu, do pytań. Tutaj jest mój adres e-mail. Gorąco pozdrawiam.